Siemano, dzisiaj prezentuję Wam New Hollanda T6070. Ja tak jak chcieliście, tak jak w sumie obiecałem, że będę robił jakieś tam po kolei filmy z prezentacji maszyn i omówieniem przede wszystkim wad i tak dalej. Także dzisiaj będę omawiał New Hollanda T6070. Ciągnik o mocy znamionowej 141 koni. Co do mocy od razu się odniosę. Tak jak już poruszyłem ten temat, to ciągnik miał mieć znamionowo 141 koni. Przyjechała do nas hamownia, bo chcieliśmy po prostu mu podnieść moc, przede wszystkim sprawdzić, ile ma i podnieść, bo był dla nas za słaby po no 2017 rok to chyba był. 2017 jesień, tak, 2017 jesień, więc przyjechała hamownia. Schamowali go na mocy fabrycznej, tak? Tyle ile miał mieć z fabryki i okazało się, że zamiast 141 koni miał 131 czy 130, coś takiego, 130 chyba dokładnie, równe 130. Został później, mapa została zgrana, wiadomo, wysłana tam do informatyków. Został później, mapa została przesłana, został schamowany i na nowej mapie okazało, znaczy została podniesiona moc na 170 koni mocy znamionowej, tak? Także już wtedy było widać ten po prostu, no było widać tą różnicę, że ma te 170 koni, że idzie fajnie, ale był taki problem, że bardzo, bardzo dymił na czarno, bardzo kopcił. Po prostu była za duża dawka paliwa ustawiona. I później po dwóch, trzech miesiącach przyjechali poprawić to, no i niestety, znaczy niestety, po prostu no moc została zmniejszona, tak? Nie wiem, bo przyjechali, schamowali to, nie podłączyli hamowni, tylko po prostu poprawili mapę, ale już od razu zrobił się słabszy, fakt faktem, że nie dymi. Zrobił się słabszy, nie na tyle co miał wcześniej, ale tak mi się wydaje, że ma około teraz 150, 155 koni w tej chwili, bo jakoś tam sobie z mandamem radzi. No może wiadomo, nie są to jakieś prędkości ogromne, ale no nie ma co oczekiwać, no na 27 cm czy tam 30 to jest, na 27 cm to jest prędkość 8,5 na godzinę maksymalnie. Także no po prostu no nie ma tyle, ile miał wcześniej i ma tutaj, myślę tak 25 koni, czyli te 155 koni ma.
Co do jeszcze, jak już tak mówię po kolei, to może wady. Wady jakie były od samego początku, był problem przede wszystkim. Znaczy to było tylko jeden problem, bo więcej wad nie było. Ale poważny, bo był problem z przednim napędem. Sprawa była tego typu, że ogólnie, co się na końcu okazało, przedni napęd, te wszystkie podzespoły tam były założone po prostu chyba nie takie, jakie miały być. Po prostu wcześniej był napęd od serii tych 120, ciągników 120 koni do tych T6000, tych T6. Teraz jest założony, tutaj te całe podzespoły są założone z tego coś co wiem, to w serii T7 z większych ciągników. I teraz to już przez ostatnie 3 czy 4 lata, jak zostały wymienione, chodzi, nic nie cieknie, wszystko wytrzymuje. Wcześniej był taki problem, że dwa razy się przedni napęd nam rozleciał. Zębatki się pokruszyły, kosz satelitów się rozwalił, wszystko, no po prostu przemieliło ten napęd, tak? To była taka sytuacja dwa razy. Po prostu pojechał raz, naprawili, nie tak jak trzeba, pojechał drugi raz. Po tym drugim razie już się tym sami zajęliśmy i wleciał większy przedni napęd, po prostu od serii wyższej, od T7 i do tej pory to działa, także to był taki główny problem. Może teraz to tak nie do końca znaczy jasno, może nie do końca to opisałem tak wszystko dokładnie, ale po prostu pokrótce tak wam chciałem powiedzieć, z czym to był problem i to był jedyny problem, jaki był w tym ciągniku, odpukać do tej pory, oprócz tego nic się nie dzieje. Tak jak mówiłem, ciągnik niby miał mieć 170 koni, teraz ma jakieś 155 z przednim tuzem, z opony jakie są przy nim to są z tyłu 650 na 650, chwila, na 65 R38, a z przodu są 540, 28, ale profil jest tak samo 65. Także opony, no po prostu no takie jakie były w tym ciągniku, do orki akurat w sam raz. Przyczepność ma, ale po prostu za szerokie, jakbyśmy chcieli nim siać nawóz czy pryskać, dlatego będziemy chcieli te koła założyć do niego od te piątki, te oryginalne, co były od początku na tej piątce, do jakichś oprysków czy nawozów. Z jesieni, znaczy z wczesnej wiosny czy tam z jesieni to jeszcze jakiegoś problemu nie będzie na tych kołach, bo tam za dużo nie pukniecie. Ale później i tak będziemy robić szersze ślady na ścieżki, będziemy więcej tych lejków zamykać, żeby szersze ślady nam robiło w ścieżkach.
No ale nie na tyle, żeby się 650 może mieściła, bo to jednak trochę jest. Ucieknie tego. Ale tamte koła myślę, że akurat będzie. Może wejdę do środka. Może wejdę do środka, powiem wam coś o nim w środku. Ile motogodzin. To tak, motogodziny aktualnie ma 4093 motogodziny równo. Oj, tu mi powietrze, jak widzicie. 2010 przyjechał do nas w 2010 w październiku, pod koniec października i od tamtej pory zrobił tyle motogodzin. Skrzynia Power Command 19 przyłożeń do przodu, 6 do tyłu. Z tym, że ten 19 bieg ostatni to jest jako bieg, no po prostu eko bieg, tak. Że przy 1750 obrotów uzyskuje prędkość 41 km na godzinę. No ogólnie tak jak widzicie, no podłokietnik, tu mamy od dźwignię zmiany biegów, podnoszenie, opuszczanie mamy tu tak samo, bo tu mamy całą mysz sterującą EHR-em, tu mamy w joysticku po prostu tak udogodnienie, żeby nie odrywać ręki gdzieś tu, jak już mamy wszystko ustawione. Do góry, na dół, tu już się mi zmazały te żółw, zając naklejki, żółw, zając i tu jest po prostu, jak to się mówi, kurczę, mi wypadło z głowy, całe zarządzanie uwrociami, z tym, że my tego nie mamy, ale pod to jest tak samo tempomat, który się ustawia tymi dwoma przyciskami. Ustawiam sobie po prostu obroty, na ile chcę mieć i tym na uwrociach, tym guzikiem rozłączam tempomat, załączam i rozłączam. Także wszystko, co wykonuję, orkę czy jakąś uprawę, wszystko mam, nie muszę odrywać ręki, chyba że wyjścia hydrauliczne muszę półko obrócić czy coś, ale jak jeżdżę z gruberem, to cały czas tylko góra, znaczy zmniejszam na przykład sobie bieg o jeden, góra, czy tam tempomat na przykład na początku sobie wyłączam, zmniejszam bieg do góry, później na dół, większam bieg, tempomat załączam i jadę, także nie muszę ręki odrywać, tylko cały czas na joysticku, to jest też wygodne. Fajnie, że jest tu w podłokietniku, to ładnie pracuje wszystko, nie trzeba gdzieś tutaj sięgać, ręki trzymać tylko na joysticku. Ogólnie ciągnik bardzo wygodny. Bardzo wygodny, bardzo wygodnie się w nim siedzi, nawiew tu wyłączę. Kabina no, jak dla mnie wielkościowo akurat odpowiada. Nie za mała, nie za jakaś nie wiadomo duża. Widoczność bardzo dobrze, bardzo dobra, bo czterosłupkowa kabina. Co wam by tu jeszcze powiedzieć? Szyberdach.
Szyferdach, 4 wyjścia hydrauliczne, z tym, że zielony pierwszy podłączony pod przedni tuz i nie mamy tutaj żadnego gniazda, czy gniazda, jak to się mówi, kurczę, rozdzielacza, żeby przełączyć, żebyśmy mieli dostępne 4 pary, tylko używamy po prostu trzech, a i tak w sumie trzech rzadko kiedy używamy, najczęściej to tylko dwie do agregatu, to dwie, tej trzeciej bardzo rzadko kiedy używamy. No WOM 540 Eco 540 1000. Co wam tu więcej? No ciągnik z miękką osią, to nie wiem, czy wam mówiłem już, bo się pogubiłem. Ciągnik z miękką osią ogólnie teraz jakbyśmy mieli brać ciągnik taki nowy i bez miękkiej osi, to nawet bym nie chciał nim jeździć, bo się już przyzwyczaiłem do tej miękkiej osi, że się jedzie o wiele, wiele wygodniej. Może wyjdę, jeszcze coś wam opowiadam. Pojemność silnika jaka tu jest dokładnie wam nie powiem, tam z tymi końcówkami, ale jest to 6,7 litra, chyba 6781, jak dobrze pamiętam. Ciągnik, wiadomo, sześciocylindrowy, przedni tuz oryginalny, odlew tu z całym tym przodem. Także to jest oryginalny przedni tuz New Hollanda z miękką osią na jednym siłowniku. Tak jak widzicie, czy tam nie wiem, czy nie macie za ciemno w tej kamerce. Co do może wymiany olejów, jakie ogólnie co ile motogodzin wymieniamy olej. Robimy to, staramy się wymieniać maksymalnie co 300 motogodzin, ale cały czas staramy się to robić co 250 motogodzin. I tego się trzymamy, chyba że jest jakaś praca, to tam sobie do tych 300 czy tam 270 przeciągniemy. Wiadomo, 300 to jest, nie jest tak, nie wiadomo jaki próg, ale i tak staramy się 250 motogodzin i maksymalnie 300 wymieniać olej. Po prostu no tak robimy i tak będziemy robić. W kombajnie to samo co 250 motogodzin, czyli czy tam co 200 to wychodzi tam no raz w sezonie po prostu. Gdzieś tam na początku czy na końcu, zależy jak to nam wypadnie, ile motogodzin zrobi. Ale co do kombajnu to będę mówił przy prezentacji Tucana, bo też planuję w najbliższym czasie, znaczy w najbliższym czasie, no po prostu gdzieś tam jeszcze pod koniec czerwca może jakiś film wypuszczę, czy z początkiem lipca przed żniwami, zależy oczywiście kiedy żniwa wypadną, to odpowiednio wcześniej. Po prostu mam kombajn do umycia, przystawkę do umycia, bo wszystko po jesieni po prostu wyczyściłem, wydmuchałem sprężarką śrubową. Porządnie wszystko wyczyszczone, tylko po prostu nie było pogody, żeby umyć kombajn, a chciałem złapać taką pogodę, żeby było słońce i ciepło, żeby on szybko wysechł.
Nie chciałem, żeby to jakoś tam był długo mokry, dlatego teraz jest pogoda, po prostu tylko jest cały wyczyszczony, po prostu zostało mi tylko go umyć i tyle. Oczywiście z zewnątrz, gdzieś tam do środka będę lał, ale wszystko podsiewać, wszystko mam powyciągane. Header tak samo chcę umyć do zboża, bo po żniwach nie myjemy ogólnie. Headera w ogóle jeszcze nie myliśmy. Od początku, od kiedy mamy kom, a zresztą co ja wam będę gadał, to wam powiem przy tukanie, nie przy New Hollandzie, to jest prezentacja tego ciągnika, to będę wam mówił przy tym ciągniku. Aha, co mi się teraz przypomniało. Widzicie, zapomniałbym wam powiedzieć i pokazać. Widzicie? Ucho od przedniego, od górnego, od górnej sztycy. Oczywiście to nie jest sztyca od tego, bo widzicie, jest szara, to jest od naszego starego TM-a. Tak jak widzicie, jest urwane. Widzicie, ucho jest urwane. Nie wiem, znaczy nie wiem, akurat urwało, zdarzyło mi się to przy pracy z pługiem. Po prostu była taka sytuacja, no orałem, wiadomo, orałem. Dojechałem do poprzeczniaka, obróciłem się, pług obróciłem i wjeżdżałem już w bruzdę. Znaczy w bruzdę jeszcze nie wjechałem, nie rzucało nic ciągnikiem, tak powolutku wjeżdżałem. I ledwo zdążyłem ukończyć obracać pług i pług spadł na ziemię. Oczywiście, że górna sztyca po prostu wyrwało ją z tego ucha, ucho się urwało, tył pługa spadł na ziemię z wysokości. Nic się takiego nie stało z pługiem, znaczy w sumie z pługiem nic się nie stało, tylko że tu się urwało. I sprawa była tego typu, że jak wsiadłem z ciągnika po opuszczeniu pługa już, była taka sytuacja, że ta zawleczka, którą tu widzicie, leżała sobie po prostu, jakby nic się nie stało tutaj. Po prostu tu sobie leżała. Nie wiem, jak to się stało, bo sytuacja jest tego typu, że w ogóle jest ciężko ją wyciągnąć rękami. Nieraz muszę się śrubokrętem wspomagać, jak chcę górną sztycę odpiąć, a nie wiem, jak to się stało, bo zawsze wiadomo, no wszystko się sprawdza, na 100% ona była włożona, ta zawleczka, bo rzadko kiedy też odczepiamy górną sztycę. Także ona na pewno była wpięta i do tej pory nie mogę tego rozmyślić, jak to się stało, że ta zawleczka znalazła się tu. Bolec był, tylko bolec był teraz, nie chcę was skłamać, on był chyba, kurczę, czy zawleczka była chyba tu, z tej strony, a ten bolec, bo jego teraz musiałbym do tej strony wyciągać.
On był z tej strony wsadzony i zawleczka była, tu leżała sobie, a bolec był wsadzony normalnie tu w sztycy i sztyca, wiadomo, no jak się to urwało, to gdzieś tam odleciała, był normalnie bolec w sztycy. I to na pewno było tak, że jakoś to się musiało stać, że ta zawleczka wypadła, spadła tu, wiadomo, pod wpływem jakichś tam bujnięć pługiem i tak dalej, ten bolec wysunął się i trzymał się tylko na jednym uchu i po prostu no urwało, no wiadomo, na jednym, a nie na dwóch to jest różnica i urwało to ucho. I tak już z tym jeździmy chyba z 4 czy 5 lat. Z tego względu, że po prostu no jakoś nie potrzebujemy tego na razie, znaczy chcielibyśmy to wymienić, ale nie jest to nam jakoś uciążliwe, że nam potrzebne jest to górne ucho. Ale sprawa jest tego typu, że trzeba w tym ciągniku cały tył tutaj odtąd tu wymieniać, ten cały tył, już bez szyny wiadomo, ten cały tył, ten odlew. Ale ten odlew kosztuje 4000 złotych, z tego co się dowiedzieliśmy, chyba że z jakiegoś używanego byśmy może coś gdzieś po wypadku czy spalonego, byśmy coś może pomyśleli, gdzieś poszukali. I trzeba cały ten odlew kupić, żeby to po prostu no było, bo to jest ucho całe odlane z tym, tutaj z tym, tu z całym tym tyłem. Także to by trzeba było wymienić. No i to już by chyba było wszystko. No tak jak widzieliście, 400 motogodzin w sumie ciągnik ma. Czy dużo, czy mało, no nie wiem jak tam sądzicie. Na te w sumie już będzie 9 lat w tym roku, w październiku. Ja wiem, tak liczyłem, że przez te ostatnie lata robił około 500 motogodzin rocznie. Tak gdzieś wychodziło mi przez to, bo teraz robił mniej, raz więcej. W tym roku może zrobił z 400, czy coś koło tego. Także no widzicie, oponki w jakim stanie są, też widzicie z przodu, z tyłu trochę lepsze. Tak jak widzicie, kostka w jakim stanie jest. Ogólnie jak będziemy wymieniać opony, chcemy, żeby były trochę węższe. Węższe, żeby były po prostu do oprysków i tak dalej. Dobra, ja będę kończył, bo widzę już 17 minut ponad, także nie chcę przedłużać. Także to już by było na tyle, to by było na tyle, co wam miałem powiedzieć, to wam powiedziałem. I trzymajcie się do następnej prezentacji, czy tam vloga. Na pewno jeszcze kilka maszyn wam omówię i tak dalej, także trzymajcie się, na razie.